Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Michał Bruszewski, a to jest skaner InfoSecurity dwadzieścia cztery. Moim Państwa gościem jest pan poseł Jarosław Krajewski, wiceprzewodniczący Sejmowej Komisji do Spraw Służb Specjalnych. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
W roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym odnotowaliśmy aż trzydzieści dziewięć tysięcy naruszeń granicy polsko-białoruskiej. Pytanie, jakie się nasuwa, to czy kryzys migracyjny na granicy wróci w dwa tysiące dwudziestym drugim roku?
Niestety, panie redaktorze, wiele wskazuje na to, że w kolejnych miesiącach, a może nawet i latach, to działanie ze strony reżimu Aleksandra Łukaszenki będzie próbowane, jeśli chodzi o powtórkę, ale oczywiście może ono się nieznacznie różnić w porównaniu do tego modus operandi z sierpnia, września, października, listopada ubiegłego roku. Ale musimy zwrócić uwagę na to, że liczba osób, które chciałyby przedostać się do Unii Europejskiej, jest szacowana przez ekspertów na ponad czterysta milionów. Oczywiście mówimy o państwach Afryki, Bliskiego Wschodu, ale również Afganistan, Tadżykistan, Kazachstan. Mówimy o wielu państwach, w których sytuacja gospodarcza jest zdecydowanie gorsza niż państw europejskich, co będzie w kolejnych latach skutkowało większą presją migracyjną. I oczywiście naprzeciwko tym zagrożeniom ma również ulec polityka migracyjna Unii Europejskiej. Tutaj musimy odnotować, że jeszcze kilka lat temu państwa takie jak Niemcy, Francja prowadziły inne działania niż te, które zapoczątkowała Polska i kraje bałtyckie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, czyli mówimy o zdecydowanym uszczelnieniu granic zewnętrznych Unii Europejskiej. Mieliśmy również zupełnie nowy model, jeśli chodzi o to, że w, jako grupa przestępcza zadziałała administracja reżimu Łukaszenki. To ona jako państwo zapraszała niejako w cudzysłowie turystów, osoby z Bliskiego Wschodu, z Afryki do Mińska, a następnie organizowała to, co do tej pory było charakterystyczne dla zorganizowanych grup przestępczych. Teraz dokładnie to miejsce zajęła administracja reżimu Łukaszenki i spodziewam się, że niestety w kolejnych tygodniach i w kolejnych miesiącach będą podejmowane próby po raz kolejny uruchomienia zupełnie sztucznego, nowego kanału migracyjnego przez Białoruś do Europy Zachodniej.
Ale bardzo dużo zależy od postawy naszego kraju i stąd konkretne działania, które zaplanowaliśmy do realizacji w najbliższych miesiącach. Mam szczególnie na myśli budowę zapory.
No właśnie, pochylmy się chwilę nad tym problemem. Jak wygląda ta kwestia zapory? Jest wiele dyskusji w mediach, też wiele głosów, że to jest kontrowersyjny pomysł. Jak pan poseł tutaj się odniesie do tej kwestii związanej z zaporą, z budową, te, z tą inicjatywą?
Ja muszę powiedzieć, że wskazałem już wcześniej, że Unia Europejska i większość polityków takich państw jak Niemcy, Francja, Austria, Wielka Brytania, która jest poza Unią Europejską, ale również dostrzegała bardzo wymierny wkład naszego kraju w zapewnienie bezpieczeństwa w całej Europie w kontekście bardzo zdecydowanych działań, które miały być i były reakcją na nielegalne przekraczanie naszej granicy. Jeżeli mówimy o tej zaporze, to pamiętajmy, że oprócz tej zapory, która będzie zaporą fizyczną w postaci stalowej zapory, która będzie w wysokości ponad pięciu metrów, która zdecydowanie ograniczy takie łatwe przechodzenie pasa granicznego, jeśli chodzi o kierunek z Białorusi do Polski, ale również mówimy o bardzo nowoczesnym systemie zarządzania elektronicznego granicą, czyli tak naprawdę o perymetrii, mówimy o czujnikach ruchu, które jako cały system nowoczesnych rozwiązań technologicznych mają spowodować, że przejście granicy polsko-białoruskiej będzie zdecydowanie trudniejsze niż dzisiaj. Mówimy o długości tej zapory ponad stu osiemdziesięciu sześciu kilometrach, ale musimy pamiętać, że cała granica polsko-białoruska to jest czterysta kilometrów. Część to, tej granicy to są cieki wodne, ale również tereny bagniste i w ty, na tych terenach również będzie musiał być zastosowany monitoring i również muszą być podejmowane działania przez funkcjonariuszy Straży Granicznej. Jednak uszczelnienie w postaci nowoczesnej zapory inżynieryjnej ma spowodować, że będzie to bardzo jasny sygnał również dla grup przemytniczych i dla potencjalnych zainteresowanych nielegalną migracją, bo warto to odnotować, że mówimy o osobach, które świadomie łamią prawo i nie udają się do polskich placówek dyplomatycznych, nie udają się do przejść granicznych, żeby złożyć jakiekolwiek wnioski o przyznanie statusu uchodźcy, tylko są to osoby, które świadomie łamią prawo, co niewątpliwie wiąże się również z zainteresowaniem takim sztucznym nowym kanałem przerzutowym przez Białoruś ze strony zorganizowanych grup przestępczych i grup terrorystycznych.
Właśnie i jeszcze Dopytując w tej kwestii, w lutym rozpoczynają się ćwiczenia białorusko-rosyjskie. W poprzednim roku także takie ćwiczenia miały miejsce i wtedy również było to w pewnym sensie czasowo skorelowane z tymi wydarzeniami. Mówi się o interwencji wojskowej Rosji na Ukrainie. Co prawda bardzo często pojawia się pytanie, czy Rosjanie wejdą na Ukrainę, czy nie wejdą. Już tam są, prawda, na Krymie i w Donbasie. Natomiast mówi się o pewnej jeszcze kolejnej, kolejnej interwencji. Mówimy o sytuacji w państwach bałtyckich. Niedawno rozmawialiśmy o sytuacji w Kazachstanie. Widać, że ten rok dwa tysiące dwudziesty drugi zaczął się wieloma kwestiami, wieloma pytaniami dotyczącymi bezpieczeństwa międzynarodowego. Stąd pytanie, jak od tej strony geopolitycznej pan poseł to widzi? Czy to wskazuje właśnie, że te kryzysy mogą się pogłębiać? Już trochę rozmawialiśmy o tych kwestiach migracyjnych, ale mówię tak szerzej w tej warstwie międzynarodowej, geopolitycznej.
Ja myślę, że słowo bezpieczeństwo w dwa tysiące dwudziestym drugim roku będzie królować, jeśli chodzi o debatę publiczną, dlatego że mamy zarówno w wymiarze globalnym narastającą rywalizację amerykańsko-chińską, choćby kwestia Tajwanu, która na co dzień może nie jest w takim zainteresowaniu jak kwestia Ukrainy, co jest naturalne, bo Ukraina jest naszym sąsiadem. Jednak z drugiej strony również musimy odnotować kwestię takiej kontynuacji neoimperialnej polityki agresji ze strony Federacji Rosyjskiej Władimira Putina, bo to Władimir Putin ponosi odpowiedzialność za dokonywanie eskalacji zarówno przy granicy rosyjsko-ukraińskiej, ale również kwestia całej retoryki wojennej ze strony Władimira Putina, która obliczona jest po pierwsze na użytek wewnętrzny, jeśli chodzi o odbiorców rosyjskich, ale z drugiej strony chodzi o taką dezintegrację zarówno Unii Europejskiej, Sojuszu Północnoatlantyckiego i takie, taki brak zaufania, jeśli chodzi o relacje transatlantyckie, czyli mówimy o współpracy europejsko-amerykańskiej.
No właśnie, ta rozgrywka rosyjska, jak pan poseł na to patrzy? No, co chwilę są przywoływane kolejne rozmowy, Rosjanie teoretycznie e, prawda, rozmawiają, a w praktyce prowadzą taki, taką, a nie inną politykę i można powiedzieć, że grają z NATO, grają z Zachodem. I do czego to, do czego to zmierza, w którym kierunku to zmierza?
Ja uważam, że reakcja NATO powinna być bardzo twarda i zdecydowana i uważam, że taka również konsekwentna powinna być polityka Stanów Zjednoczonych. Wiemy o tym, że Rosja liczy się silnymi. Na pewno każda oznaka słabości ze strony Zachodu będzie spotykała się ze skalowaniem również żądań ze strony Federacji Rosyjskiej. I dlatego NATO musi bardzo kategorycznie stawiać kwestię cienkich czerwonych linii, których to Władimir Putin nie może przekroczyć i który musi wiedzieć, że W momencie, kiedy będzie próbował przesunąć granice bezpieczeństwa, zarówno w wymiarze incydentów militarnych, ale również incydentów w cyberprzestrzeni, to musi liczyć się z solidarną reakcją spójnego Sojuszu Północnoatlantyckiego, bo myślę, że tutaj najbardziej możemy liczyć jednak na nasze uczestnictwo w NATO. I NATO jest świetnym, naprawdę odstraszaczem dla potencjalnych agresorów, a dzisiaj takim potencjalnym agresorem jest Rosja. I musimy zdawać sobie z tego sprawę, ponieważ wielu polityków zachodnioeuropejskich miało poczucie, że Rosja jest państwem, które nie powinno być, na, na które nie powinny być nakładane sankcje, że potrzebny jest kolejny reset. Nic bardziej mylnego. Widzimy dzisiaj, że błędy popełniane w polityce Joe Bidena niestety spowodowały, że Władimir Putin wysuwa coraz dalej idące żądania, między innymi kwestie dotyczące czy rozszerzenia w przyszłości Sojuszu Północnoatlantyckiego, czy kwestie dotyczące wojsk NATO na przykład na wschodniej flance, czyli między innymi w Polsce i w krajach bałtyckich. A pamiętajmy o tym, że Sojusz Północnoatlantycki jest organizacją międzynarodową, która gwarantuje bezpieczeństwo szczególnie swoim członkom, ale przede wszystkim ma odstraszać potencjalnych agresorów. I dlatego ta polityka NATO musi być bardzo twarda, zdecydowana, solidarna i nie ma miejsca choćby na takie błędy, jak popełniali politycy czy żołnierze, bo mówimy tutaj o admirale, czyli byłym dowódcy marynarki wojennej w Niemczech, który wskazywał na to, że Krym został stracony przez Ukrainę, że nie da się jego odzyskać, co de facto oznaczało, że no, bardzo wysoki rangą żołnierz niemiecki wskazywał, że łamanie prawa międzynarodowego no, jest przez niego co najmniej akceptowane.
No bezsprzecznie tutaj jest agresywna polityka Moskwy. Wspomniał pan też o y, operacji Łukaszenki, wykorzystywania migrantów. Więc pytanie o instrumentarium, które gwarantuje bezpieczeństwo, czyli między innymi służby mundurowe, służby specjalne. Przetoczyła się przez Sejm i przez Senat dyskusja na temat budżetów tych służb. Jak pan poseł odpowie na te głosy, jak to wygląda, zwłaszcza na ten dwa tysiące dwudziesty drugi rok?
Z jednej strony uważam, że służby specjalne powinny mieć wyższe budżety, dlatego że skala zagrożeń która, i wyzwań, które stoją przed Polską w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, to jest kwestia również docelowego zbudowania profesjonalnych, dobrze wynagradzanych służb specjalnych, bo szczególnie tutaj mówimy o tych pięciu służbach specjalnych, ale warto też te wskaźniki, o których mówimy, jeśli chodzi o budżety na dwa tysiące dwudziesty drugi rok, odnieść do budżetów z dwa tysiące piętnastego roku, wtedy kiedy rządzili nasi poprzednicy. I warto przypomnieć, że choćby budżet Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego czy budżet Centralnego Biura Antykorupcyjnego w dwa tysiące piętnastym roku były niższe od tego, co jest planowane na dwa tysiące dwudziesty drugi rok, o ponad sto trzydzieści milionów złotych. Mówimy tutaj o bardzo konkretnych kwotach. Ja również sięgnąłem do tych archiwalnych danych dotyczących Agencji Wywiadu, którą oceniam bardzo dobrze i uważam, że mamy naprawdę bardzo profesjonalne służby wywiadowcze i budżet tej instytucji, on również w porównaniu do dwa tysiące piętnastego roku wzrósł o dziewięćdziesiąt milionów złotych. Mówię o porównaniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do roku dwa tysiące piętnastego. Ale pamiętajmy o tym, że służby specjalne w czasach rządów Prawa i Sprawiedliwości, one się rozwijały również pod względem kadrowym i to oznacza, że funkcjonariusze służb specjalnych dzisiaj naprawdę powinni zarabiać jako elita, jako osoby, które również z zagrożeniem życia i zdrowia realizują nasze najważniejsze interesy narodowe. Te osoby powinny zarabiać według mnie jeszcze więcej i mam nadzieję, bo mówię tutaj o takim moim osobistym podejściu do kwestii budżetów służb, uważam, że to jest docelowy kierunek. Jeżeli będę miał na to wpływ, to niewątpliwie należę do tych polityków, którzy doceniają kwestie związane również z pracą służb specjalnych, jak i kwestią zwiększania ich budżetów, bo mogę powiedzieć, że niejednokrotnie tutaj z naszej inicjatywy również udawało się wprowadzać poprawki do budżetów i zwiększać te środki, którymi mogły dysponować poszczególne służby specjalne. Ja mogę, panie redaktorze, powiedzieć, że jestem przekonany, że w trakcie roku budżetowego, tak jak było to również do tej pory, znajdą się dodatkowe środki dla służb specjalnych. Nie mam co do tego żadnych wątpliwości. Mam nadzieję, że będą to kwoty, które pozwolą realizować zadania ustawowe na tym najwyższym poziomie.
Też przez media bardzo często przetacza się teraz dyskusja o odchodzących funkcjonariuszach, żołnierzach, no, że jest to kapitał ludzki i jest to pewna strata dla tych instytucji, że ci ludzie po prostu z tych szeregów odchodzą i, i co, co tak naprawdę, jak tej sytuacji zaradzić Pana zdaniem? Są tutaj jakieś pomysły na ten temat?
Od kilku lat uczestniczę też w takich rozmowach, ponieważ wiele osób wskazuje na ogromny potencjał, doświadczenie zarówno funkcjonariuszy, żołnierzy, jak i pracowników służb specjalnych i służb mundurowych. I stąd nasza propozycja jako posłów z Komisji do Spraw Służb Specjalnych, żeby już w najbliższych tygodniach Komisja do Spraw Służb Specjalnych zapoznała się również z informacją na ten temat, jak zagospodarować potencjał odchodzących ze służby funkcjonariuszy, żołnierzy i pracowników i żeby poznać zarówno propozycje ze strony rządu, ze strony ministrów, jak i propozycje wychodzące od samych służb specjalnych. To jest temat, którym na pewno Komisja do Spraw Służb Specjalnych się zajmie. Mam nadzieję, że ta dyskusja na komisji również i chciałbym, żeby ona się przyczyniła do tego, żebyśmy mogli mówić o rozwiązaniach, które zagwarantują, że świetni funkcjonariusze odchodzący ze służb będą po prostu mogli dalej rozwijać swoje pasje, swoje, swoją misję i że będą mogły realizować dalsze działania, które będą wzmacniały bezpieczeństwo naszego kraju.
I tu postawilibyśmy kropkę. Jak Państwo słyszeli, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku pod względem bezpieczeństwa jest wiele wyzwań, wiele pytań i jeszcze będziemy wracali do tego tematu w skanerach InfoSecurity dwadzieścia cztery. Ja nazywam się Michał Bruszewski i dziękuję panu posłowi za spotkanie.
Dziękuję bardzo.